Próba zagotowania wody w butelce znalezionej tu i tam przez Emilia. Butelka może być jednorazowa, może być dwurazowa lub wielorazowa. Tego jeszcze, tego jeszcze nie wie nikt, ale może być jednorazowa.
Raczej jednorazowa. Ale kipi.
Już prawie kipi, powiedzmy. Coś się tam dzieje, jak tu widać na koreczku u góry, na tym haczyczku i tak dalej. No bo jak czasami dziurka się zrobi na dole, to jednocześnie zaraz się zaspawa, bo jest ogień, no nie? Jakby nie było. Coś tam kapie, no ale może się ugotuje, kto to wie takie rzeczy, nie? Także próbujemy metodą survivalową, tam no, kombinacyjną. Może się coś uda, no bo mamy naczynia, wiadomo, wielokrotnego użytku, a tu jest naczynie być może jednorazowego użytku albo półrazowego, ale gotuje się, tak, widać, bańki idą jak byk albo dzik.
No nie wiem, po mojemu to się już gotuje. O.
Tak, proszę bardzo, można gotować. O, proszę bardzo, proszę bardzo.
Awaryjnie. O, uwaga, bo zaraz wykipi.
No to tylko sprawdzamy, to nie musimy zalewać herbatki, bo woda jest i tak dobra, bo jest ze, ze źródełka. Ale proszę bardzo, udało się zagotować Emiliowi na specjalnym szkoleniu w terenie. Oczywiście pozdrawia Stasiek w terenie i
Emilio.